Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w poniedziałek, dziewiątego listopada, czas na aktualne wiadomości z Wrocławia w dzienniku siedem jeden News, w którym już za chwilę. Walczą z rakiem krwi. Koniec programu HealthySelfie. Trzecia porażka na własnym terenie. W naszym kraju, proszę Państwa, co godzinę stawiana jest komuś diagnoza białaczka, czyli nowotwór krwi. Dla wielu pacjentów jedyną szansą na wyzdrowienie jest przeszczep szpiku od dawcy niespokrewnionego. Cały czas są w Polsce pacjenci, dla których nie znaleziono dawcy wśród dwudziestu pięciu milionów osób zarejestrowanych na całym świecie.
Na całym świecie co cztery minuty zostaje u kogoś zdiagnozowany rak krwi, a co dziesięć minut odbiera on komuś życie. Tę diagnozę słyszą rodzice małych dzieci, młodzież, dorośli. Bez względu na wiek każdy może zachorować. Dla wielu chorych jedyną szansą na życie jest przeszczepienie szpiku lub komórek macierzystych od niespokrewnionego dawcy. Na weekend we Wrocławiu odbyła się rejestracja potencjalnych dawców szpiku kostnego.
Dzisiejsza akcja polega na rejestracji jako potencjalny dawca szpiku. Osobami, które mogą się zarejestrować, są to osoby w wieku od osiemnastu do pięćdziesiątego piątego roku życia, muszą ważyć minimum pięćdziesiąt kilogramów. Musi to być osoba zdrowa, nie chorować na choroby przewlekłe, zdawać sobie sprawę z dwóch metod pobrania szpiku i oczywiście wyrazić na nie zgodę i tak naprawdę pomóc przez chwilę, to zajmuje dosłownie pięć minut, aby się zarejestrować.
Rejestracja dawców miała miejsce na Placu Solnym, przy hali Stulecia oraz w Aquaparku. Każdy moment jest dobry, aby zostać potencjalnym dawcą. Rejestracja w banku potencjalnych dawców szpiku kostnego jest bardzo prosta i szybka.
Wypełnia się formularz, podstawowe dane, data urodzenia, ile się ma lat, ile się waży, skąd się jest, adres zamieszkania, zameldowania. Proste rzeczy. Później się bierze dwie szpatułki, wymazy z jamy ustnej. Po procedurze.
Podczas Dni Dawcy można zarejestrować się do bazy, ale można również pomagać w inny sposób. Zarówno osoby prywatne, grupy, jak i członkowie rodzin pacjentów mogą zostać wolontariuszami i pomóc w rejestracji nowych potencjalnych dawców. Inicjatywa w stolicy Dolnego Śląska rozpoczęła się od akcji Wrocław walczy o Anię.
Przedsięwzięcie w moim przypadku impulsem do niego była um, sytuacja taka bardzo bliska nam wszystkim w naszej firmie, ponieważ Ania była żoną naszego kolegi z pracy i wspólnie z innymi pracownikami postanowiliśmy dołączyć się do tej akcji i pomóc.
Więc było dla mnie naturalną rzeczą, że, że będę brała w tym udział. Wczoraj organizowaliśmy kiermasz ciast u nas, także też piekłam północy tort <laughs> w czwartek, a dzisiaj jestem tutaj.
W Polsce zarejestrowanych jest ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy dawców komórek macierzystych, z czego w bazie Fundacji D K M S Polska ponad siedemset czterdzieści cztery tysiące osób. Na całym świecie zarejestrowanych jest ponad dwadzieścia cztery miliony potencjalnych dawców. Mimo to poszukiwanie bliźniaka genetycznego jest bardzo trudne. Dla wielu pacjentów wciąż nie można znaleźć osoby, która mogłaby uratować ich życie.
Za nami akcja HealthySelfie, podczas której wrocławianie mogli zapoznać się z szeroko rozumianą tematyką zdrowego stylu życia. Program skierowany był między innymi do tych, którzy na co dzień gubili się w natłoku informacji na temat między innymi zdrowego odżywiania.
Motywem przewodnim akcji było tytułowe HealthySelfie, czyli selfie nadsyłane przez Dolnoślązaków w różnoraki sposób związane z tematyką zdrowego stylu życia. Poza promocją zdjęć program ten zakładał również szereg działań ukierunkowanych na kształtowanie świadomych postaw w zakresie zdrowego odżywiania.
Kampania HealthySelfie była skierowana do młodych wrocławian. Próbowaliśmy przekonać ich, że zdrowy styl życia nie może, nie musi być nudny i może być, może być dostępny dla każdego. Rozdawali, w ramach akcji rozdawaliśmy wodę, rozdawaliśmy zdrowe śniadania, robiliśmy wspólne treningi, spotykaliśmy się i propagowaliśmy zdrowy styl życia.
Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, ponieważ y, młode osoby, jak i również starsi powinni dbać o swoje zdrowie i takie kampanie powinny się wydarzać coraz częściej, żeby zachęcać innych do, do właśnie ćwiczeń, do zdrowego trybu życia. Staram się ćwiczyć kilka razy w tygodniu i odżywiam się y, dobrze. Y, również y, bardzo mm, podobały mi się posty właśnie na Facebooku, między innymi HealthySelfie, gdzie były przepisy na jakieś herbaty zdrowe albo na jakieś ciasteczka.
Mieszkańcy całego regionu mogli brać udział w wydarzeniach sportowych, doraźnych akcjach ulicznych, warsztatach czy poradach ekspertów z dziedziny dietetyki i sportu. Akcję wspierał także Urząd Marszałkowski oraz Urząd Miejski Wrocławia.
Jest to piękna akcja i zachęcam wszystkich chętnych, którzy chcą się odżywiać, uprawiać sport i, i, i propagować tą, tą, ten kierunek do tego, żeby być zdrowym sportowo i, i, i przede wszystkim nie wyglądać tak jak ja, bo mi troszeczkę przybyło <laughs> tłuszczu, ale, ale to, to wszystko jest do nadrobienia. Myślę, że dzięki takim akcjom jak, jak, jak tu dzisiaj jest.
Oceniam bardzo pozytywnie, ale to wszystko, że byliśmy razem, że tak wiele podmiotów było zaangażowanych, pokazuje, że niekoniecznie tak bardzo selfie, że żeby być healthy, trzeba działać wspólnie, razem. Kampania się udała, myślę, że trzeba ją powtórzyć w przyszłym roku.
Właśnie za pośrednictwem nowych mediów, za pośrednictwem tych takich kulturowych nowości, jakim jest selfie, tylko w ten sposób możemy trafić do tych, którzy korzystają z tych nowości, więc to chyba jest najlepszy sposób do tego, żeby przekonać młodych ludzi, którzy często siedzą w internecie, żeby czasem wyszli na siłownię, czasem poszli pobiegać i jeszcze w międzyczasie coś zdrowego zjedli.
Organizatorem kampanii HealthySelfie było Stowarzyszenie Młody Dolny Śląsk, tworzone przez grupę młodych, aktywnych ludzi, którzy mają swoje idee i zdają sobie sprawę z tego, że działalność społeczna jest fundamentem ich wolności.
W dniach czternastego i piętnastego listopada w Arkadach Wrocławskich o zdrowie mieszkańców stolicy Dolnego Śląska zadbają studenci, zrzeszeni w ramach Międzynarodowego Stowarzyszenia Studentów Medycyny. Podczas jesiennej akcji prozdrowotnej pod tytułem Zdrowie pod kontrolą postarają się uświadomić wrocławianom, jak istotne są regularne badania profilaktyczne. Bezpłatna spirometria oraz darmowe pomiary ciśnienia tętniczego, stężenia glukozy czy cholesterolu to tylko niektóre z badań, z jakich będzie można skorzystać na dziewięciu różnych stanowiskach. Przygotowane zostaną również stoiska edukacyjne, na których udzielane będą porady dotyczące skutecznego rzucania palenia i konsultacje dietetyczne. Ponadto przyszli dentyści sprawdzą bezpłatnie zęby i odpowiedzą na wszystkie pytania pacjentów podczas przeglądów stomatologicznych. Zainteresowane osoby przejdą kurs pierwszej pomocy z fantomem, dający nie tylko wiedzę teoretyczną, ale także podstawowe umiejętności, które mogą, przypomnijmy, uratować ludzkie życie. Nie zabraknie w tych dniach również podstawowych informacji dotyczących samobadania piersi. Mali pacjenci w tak zwanym szpitalu pluszowego misia dowiedzą się, jak funkcjonuje szpital oraz jak wygląda praca lekarzy. Natomiast na stoisku do K M S potencjalni dawcy szpiku będą mogli się zarejestrować do bazy szpiku kostnego. Akcja Zdrowie pod kontrolą odbędzie się w godzinach od dziesiątej do osiemnastej na poziomie zero Centrum Handlowego. Polski Cukier Toruń wygrał we Wrocławiu ze Śląskiem osiemdziesiąt dwa do sześćdziesięciu dziewięciu. Polski Cukier pojechał do Wrocławia w roli faworyta, tylko pierwsza kwarta ułożyła się po myśli W K S u. Potem było już dużo, dużo trudniej. W piątej kolejce Tauron Basket Ligi tylko koszykarze z Stelmetu Zielona Góra pozostają jedynym zespołem Ekstraklasy, który w tym sezonie jeszcze nie przegrał. W niedzielę mistrzowie Polski pokonali u siebie Energę Czarnych Słupsk różnicą dwudziestu trzech punktów. Natomiast Śląsk Wrocław zaliczył trzecią porażkę z rzędu na własnym parkiecie. Pierwsza kwarta dla Śląska dwadzieścia cztery do dwudziestu, kolejna dla Torunian osiemnaście do dwudziestu dwóch i wysoka przegrana w trzeciej kwarcie dwanaście do dwudziestu sześciu.
I agree with what Coach said. Um, We played very solid for eighteen minutes, but unfortunately the game is forty minutes.
Zgadzam się z tym, co mówił trener.
Um, I feel like we um, need to concentrate as individuals and take responsibility uh, personally from the first guy to the last guy on doing their job.
Graliśmy dobrze około osiemnastu pierwszych minut. Później coś się zepsuło. Myślę, że każdy z nas, każdy w zespole musi się zastanowić, co mógł zrobić lepiej, w czym zawinił.
Um, also, to piggyback on what Coach said, the seventeen turnovers and seventeen offensive rebounds is very unacceptable.
siedemnaście strat i siedemnaście ofensywnych zbiórek rywali to jest coś absolutnie nie do zaakceptowania. Brakowało nam Witalija, to oczywiste.
And uh, that way, we can never win games.
Jest jednym z naszych najlepszych podkoszowych. Nie możemy się jednak tym tłumaczyć z porażki.
Um, of course, we're missing our big, best big guy, Vitaly, but there's no excuse.
Jedyne, co możemy teraz zrobić, to obejrzeć mecz na wideo i uczyć się na własnych błędach, by nasza postawa w kolejnych spotkaniach wyglądała lepiej.
You know, um, all I can say is we have to go back to the drawing board, watch film, and get better and um, learn from our mistakes.
First of all, congratulations to Polski Cukier uh, on uh, deserved win.
Gratuluję torunianom zasłużonego zwycięstwa.
Uh, game was, uh, I can describe in two different parts.
Mecz mogę podzielić na dwie zupełnie różne części.
I think that uh, first uh, like uh, eighteen minutes we played really solid game, maybe one of the best our uh, first half or this first uh, start of the game of the season.
Pierwszą połowę, może pierwsze osiemnaście minut, graliśmy naprawdę solidnie. To chyba jedna z naszych najlepszych pierwszych połów w sezonie. Kontrolowaliśmy grę na początku, byliśmy agresywni, dzieliliśmy się piłką. Defensywa też była dobra, choć oczywiście nie idealna.
We was controlling the game, we have aggressivity, we was moving the ball, we was decent in on defense, not great, but decent.
Ale po agresywnej obronie przechwytywaliśmy piłkę i rzuciliśmy trochę łatwych punktów.
We score a lot of easy points after really aggressive defense in some way.
Jednak parę błędów właśnie w defensywie pod koniec drugiej kwarty kosztowało nas utratę kilku koszy.
And a couple of uh, mistakes in the defense cost us that we get, I think, uh, uh, this uh, run who can who continue also in second half.
Goście rozpoczęli serię, którą kontynuowali po zmianie stron. Zdobyli przewagę i nam odjechali. Nie chcę powiedzieć, że my się poddaliśmy, natomiast absolutnie nie odpowiedzieliśmy na grę Polskiego Cukru w taki sposób, jak powinniśmy byli to zrobić.
And after that, uh, I don't want to tell that it was collapse, but we try to recover and not in a way how we, we need to recover.
Torunianie w meczach wyjazdowych niszczą swoich rywali po przerwie. We Wrocławiu, przypomnijmy o ich wysokim zwycięstwie, zadecydowała trzecia kwarta, w której rzucili więcej o czternaście punktów. Decydujące okazały się zbiórki w ataku i celne rzuty za trzy punkty. Dobry mecz zaliczył Michał Michalak. Skrzydłowy z Torunia trafił sześć z ośmiu rzutów, do tego dołożył trzy zbiórki, dwie asysty, dwa przechwyty i ani jednej straty.
Przede wszystkim gratuluję swoim zawodnikom postawy w tym meczu, szczególnie w drugiej połowie. Myślę, że osiemnaście minut drugiej połowy, wtedy kiedy już, do momentu kiedy mecz praktycznie był rozstrzygnięty, zagraliśmy bardzo dobrze w obronie i, i jakby poprawiliśmy te błędy, które, które popełniliśmy w pierwszej połowie. Uzyskaliśmy kilkunastopunktową przewagę i kontrolowaliśmy to spotkanie. Także bardzo się cieszę, gratuluję wszystkim moim zawodnikom za wkład, za to, że udało nam się zrealizować e, taktykę. W pierwszej połowie za dużo strat, w drugiej ta gra ofensywnie wyglądała już dużo lepiej. Także jeszcze raz wszystkie życzę Śląskowi jak najlepiej, ale bardzo się cieszę z osiągniętego sukcesu.
Zagraliśmy bardzo dobrą trzecią kwartę w obronie i myślę, że to, to był Start po prostu do lepszej gry i do zwycięstwa w tym meczu. Ja niestety słabo się bardzo pokazałem, bo cztery cztery tutaj osobiste, łatwe punkty niewykorzystane, ale przede wszystkim najważniejsze, że cała drużyna bardzo dobrze zagrała. Mieliśmy dziewiętnaście asyst, to cieszy, czterdzieści dwie zbiórki, siedemnaście w ataku. Myślę, że tutaj dobrze pracowaliśmy i zostawiliśmy serce na parkiecie.
W tabeli prowadzą Asseco Gdynia, Polski Cukier i Polfarmex Kutno, które w sześciu meczach zgromadziły po jedenaście punktów. O punkt mniej mają Stelmet i Rosa Radom. A tabelę zamyka Trefl, który ma pięć punktów, o punkt więcej zgromadziły Polpharma i King Wilki Morskie. W najbliższą środę, jedenastego listopada, wrocławianie zagrają na wyjeździe z tureckim Royal Hali Gaziantep w trzeciej kolejce FIBA Europe Cup. W niedzielę, piętnastego listopada, do Wrocławia przyjeżdża Start Lublin. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w poniedziałkowym wydaniu dziennika siedem jeden News. Na kolejną porcję informacji z Wrocławia zapraszamy już jutro, kwadrans po godzinie siedemnastej. Do zobaczenia.